Dzień dobry. Migdały to jadalne nasiona migdałowca zwyczajnego, drzewa występującego niemal na wszystkich kontynentach. Jednak najczęściej spotykane kraje pochodzenia to U S A, Hiszpania, Chile czy Australia. Omawiane migdały pochodzą z Kalifornii. sto gram produktu dostarcza sześćset czterdzieści osiem kilokalorii, pięćdziesiąt gramów tłuszczu, w tym niespełna cztery gramy kwasów tłuszczowych nasyconych, dwadzieścia dwa gramy węglowodanów, w tym około cztery i pół grama cukrów, dwadzieścia jeden gramów białka oraz aż trzynaście gramów błonnika. Migdały zawierają sporo jednonienasyconych kwasów tłuszczowych. Kwasy te wykazują działanie przeciwmiażdżycowe. Obniżają bowiem stężenie cholesterolu ogółem oraz L D L we krwi, co wpływa ochronnie na ściany tętnic. Do tego tłuszcz daje poczucie sytości na dłużej. Omawiane migdały charakteryzują się też wysoką zawartością błonnika. Zmniejsza on uczucie głodu, reguluje pracę jelit i usprawnia pracę układu pokarmowego. Omawiane migdały stanowią dobre źródło witaminy E i miedzi. Już pięćdziesiąt gram produktu wystarczy na pokrycie całkowitego dziennego zapotrzebowania na witaminę E i w pięćdziesięciu procentach na miedź. Witamina E ma działanie antyoksydacyjne, zmniejszając między innymi ryzyko powstawania nowotworów. Miedź natomiast pomaga w utrzymaniu prawidłowej pigmentacji skóry i włosów, a także wspiera układ odpornościowy. Z kolei dzięki obecności magnezu migdały korzystnie oddziałują na układ nerwowy. Potas zaś wpływa na regulację ciśnienia tętniczego krwi, zmniejszając tym samym ryzyko nadciśnienia tętniczego. Co ciekawe, garść migdałów zaspokaja aż trzydzieści procent dziennego zapotrzebowania na kwas foliowy. Ma on szczególne znaczenie dla kobiet w ciąży. Jest bowiem niezbędny do rozwoju wszystkich komórek organizmu. W skórkach migdałów znajdziemy spore ilości antyoksydantów, korzystnie działających na zmniejszone ryzyko wielu chorób i towarzyszących im powikłań. Dlatego wersje blanszowane lub w płatkach tak dobrze działać nie będą. Omawiane migdały to doskonały produkt do spożywania pod każdą postacią. Zarówno jako samodzielna przekąska, jak i dodatek do wypieków, deserów, musli, owsianki czy likierów. Z uwagi na ich dość dużą twardość, osoby, które mają problemy z rozdrabnianiem pokarmów, powinny je spożywać w postaci zmielonej.